Monika, powiedz, e, gdzie jesteśmy, co tu robimy i co oznacza ten e, roll-up?
Jesteśmy w Warszawie, w Muzeum Polin na konferencji Crypto Community Conference. Roll-up oznacza, że jesteśmy tu również z kampanią Nie Pieprz.
To znaczy nie pieprz.
Nie wykorzystuj kryptowalut do prania pieniędzy, bo to jest zły pomysł. Czy słyszałeś o kampanii Nie Pieprz?
Tak jest, słyszałem.
A e, czego ta kampania dotyczy?
Prania brudnych pieniędzy w kryptowalutach.
Nie pieprz, tak słyszałem. Bardzo popularna kampania ostatnio w Polsce.
Hasło widziałem. I chyba Sławek Zawadzki też o nim wspominał, bodajże na N B X-ie? Tak? A, czyli dobrze pamiętam.
Nie pieprz, nie słyszałem.
Czy kryptowaluty są dobre do prania pieniędzy?
E, doskonałe.
Bardzo zły pomysł.
A pieniądze istnieją jeszcze w obiegu?
Czy w pranie pieniędzy można zostać wplątanym w sposób nieświadomy?
Myślę, że pewnie można.
A skradziona tożsamość w internecie?
A to myślę generalnie jest duży problem. Coraz częściej musimy się weryfikować, tak? Naszym dowodem o-, y, osobistym, prawem jazdy, jakimkolwiek dokumentem tożsamości, bo ktoś może skraść naszą tożsamość, założyć sobie naszą tożsamość na różne konta i wykorzystywać te konta do właśnie działań nielegalnych. No i
Dokładnie o to chodzi. A czy wiesz, jakie są kary?
Nie, a jakie są?
Może drenaż rur?
Do ośmiu lat więzienia.
Do ośmiu lat więzienia? To dużo. To długo, no. To lepiej nie.
Nawet mi...
Polecamy prania pieniędzy.
Dokładnie, my również. <laughs> Czy kryptowaluty nadają się do tego, żeby je wykorzystywać do prania pieniędzy?
to chyba gotówka przede wszystkim jest jakby najczęściej używanym środkiem do, do nielegalnych transakcji. Narzędzie nigdy nie jest złe, bardziej zależy od tego, jak się wykorzystuje, tak jak nóż, tak? Czy nóż jest zły, czy dobry? No możemy sobie ukroić chleb, a możemy też zrobić coś innego.